Jeśli jesteś początkowym inwestorem, bądź może myślisz o tym, żeby zacząć inwestycję w budowę własnego domu, czy też inwestycję kilku domów na sprzedaż. I tutaj zatrzymaj się proszę. Nazywam się Żaneta Woźnica i napisałam książkę o tym, jak nie budować szeregówek. Zapewne do tej pory obejrzałeś już wiele podcastów w internecie, przeczytałeś również wiele książek o tym, jak budować, o tym, jakie mogą być zyski itd., itd. Wszystko brzmi super. Natomiast zanim cokolwiek zaczniesz, sprawdź, jakie mogą nastąpić błędy, trudności, kłopoty, wyzwania. W moim przypadku największym problemem, który opóźnił moją inwestycję, były 3 cm. 3 cm niezgodności projektu z stanem faktycznym, jeśli chodzi o media. Nawet jeśli nie wiesz, o co chodzi, brzmi to absurdalnie. 3 cm, co to znaczy? A jednak. I właśnie o tym jest ta książka. W swojej książce zawarłam wszystkie rzeczy, które sprawiły, że moja inwestycja skończyła się na minusie. Co więcej, są tam również wskazówki, co można było zrobić inaczej. I oczywiście wiem to dopiero teraz. Natomiast zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób było uświadomionych, zanim dadzą się nabrać, że budowanie jest łatwe, że to jest tylko taki większy remont z większą ilością dokumentacji, bo ja tak właśnie myślałam na samym początku. Także jeśli chcesz zaoszczędzić dużo pieniędzy, przede wszystkim dużo stresu i jeśli chcesz dłużej mieć swój kolor włosów, aniżeli osiwieć z nerwów, to ogromnie zapraszam Cię do lektury o tym, jak nie budować szeregówek. I gdybym ja na tamten moment miała tą wiedzę, jaką mam teraz, to oczywiście wszystko wyglądałoby inaczej, ale Ty możesz właśnie być w tym miejscu, czyli zanim zaczniesz, możesz wiedzieć dużo więcej niż ja wiedziałam i dzięki temu stracisz mniej nerwów, włosów i pieniędzy. Zatem zapraszam Cię, kliknij poniżej i zapoznaj się ze szczegółami i bądź osobą, która zarabia na inwestycji budowlanej, a nie traci tak jak ja.